Siema. Po zimnej nocy, było 10 stopni w nocy ledwo. Słuchajcie, po zimnej nocy wzięliśmy się. Jest rozszalowane zostały słupki. Cztery, które były pierwsze zalewane, czyli te, które były zalane w sobotę. Rozszalowałem. One nie są jeszcze jakieś mega związane, ale trzeba było ocenić, jak to wyszło. Wyszło tak sobie. Powiem tak, wyszło, trzy pierwsze są całkiem eleganckie. Ten ma taką lekką niedolewkę, ten jeden, ale to nic. Damy radę. No, na narożnikach na szczęście tylko, natomiast tutaj wszędzie wygląda na przyzwoity. I teraz tak, przygotowałem sobie już pierwszą beleczkę, która ma służyć za podwalinę pod taras. I zamierzam, wyznaczyłem sobie miejsce, zamierzam w tej chwili wiertłem piórkowym powiercić w niej otwory, żeby wyznaczyć miejsce na takie stalowe podpory, o których Wam mówiłem. No i jak to wykonam, jak to poskładam. Aha, na to pójdzie oczywiście druga belka z mijanką na łączeniu, dlatego że podwalina będzie podwójna, ponieważ na to bezpośrednio pójdą już legarki podłogi, na nie jest kolejna podwalina jakby i dopiero słupy. No ale chciałbym, żeby to przeniesienie jakby było dosyć mocne. O i to znowu my. Oczywiście po przerwie wywołanej deszczem, bo no jak żeby inaczej, musi być zadeszczowane przecież wszystko, jak się patrzy. Natomiast dziewczyny teraz malują podwalinę, już jest przygotowana, nawiercone są dziury. Malują podwalinę tam, gdzie będzie złożona do kupy ze sobą jakby, czyli te elementy, do których nie będziemy mieli później już dostępu po złożeniu. Resztę będzie można pomalować już na konstrukcji. Ja jeszcze tutaj później odwrócę, żeby na wysokości słupków, bo po co tam później dziubać na tych słupkach, skoro można to sobie pomalować od razu. Także dolną część jeszcze pomalują nam dziewczynki. Będzie super, super.
Tak się już upaprałam.
No.
Blacha wypadła.
Ale fajnie, czadowo.
Ojoj.
Czadowo.
To było mocne.
Malujecie cały spód. No to dobrze. O! O! Ale daje! Fajnie.
W związku z tym, że pada, nie pada, pada, nie pada, to zrobiliśmy sobie tutaj wewnątrz domku warsztacik. Moja żona dzielnie pomaluje nam przewiązki pod ściany działowe, te na podłogę i zawsze coś tam będzie, nie będziemy mieli takiego frustra, że nic nie robimy. Więc tak to wygląda, oglądajcie sobie. No i jest skręcona, pokażę Wam z bliska, wezmę to ze statywu ustrojstwo. Skręcona, brudne oczywiście wszystko, bo jest przecież mokro, pada deszcz i ciągle się z czymś szarpiemy. Ale skręciłem dwie belki. Dwie belki. Tutaj jedna jest pomalowana, druga nie, więc dlatego jest fajna różnica. Skręcone są co jakieś 50-60 cm, może nawet troszkę mniej, wkrętami ciesielskimi talerzykowymi. Także jest solidnie zespolona ta belka teraz ze sobą. No i teraz Iwonka pomaluje tą wierzchnią stronę tym impregnatem, żebym mógł ustawiać sobie poziom i tak dalej, i tak dalej. I żebym mógł przykręcać, skręcić to w tym miejscu nakrętkami, ścisnąć to już przygotować. Dlatego, że muszę później sobie ustawić tutaj na dole stopkę, pozaznaczać, w których miejscach otwory wiercić i wywiercić sobie otwory pod szpilki. Czyli w zasadzie może nawet nie będę tego jeszcze skręcał tutaj, bo będę musiał to i tak później odstawiać. Najwyżej przyłapię tylko nakrętką tak na chwilę. Natomiast teraz muszę sobie to ustawić tutaj zgodnie z żyłką, z linią i tak dalej, i tak dalej, żeby to miało ręce i nogi. Ale za chwilkę, jak Iwona pomaluje. Także za chwilę do Was wracamy, jak będzie pomalowane i troszeczkę przeschnie. O ile nam znowu deszcz nie będzie przeszkadzał, bo przecież pada, no jak zwykle, w interwale półgodzinnym. 20 minut deszczu, pół godziny spokoju, 20 minut deszczu, pół godziny spokoju. No ale zmagamy się, walczymy, nie mamy czasu po prostu na to, po to brałem urlop, żeby to zrobić, a nie po to, żeby siedzieć pod dachem i ciąć głupa. Do zobaczyska. Siemanderos.
Jak widzicie, takie coś tutaj uskuteczniliśmy. Cały projekt polega na tym, że ten podest, który widzicie, muszę skręcić teraz tutaj od tej strony z poprzeczkami, żeby wszystko było równo, ładnie i fajnie. I jak już skręcę, to dosuniemy to wszystko do ściany na wysokość, która tu jest zaznaczona, bo to jest znacznik specjalnie zrobiony po to. Tu ma być wierzch tej konstrukcji. Także dosuniemy, uniesiemy, jeżeli będzie trzeba, na odpowiednią wysokość. Wszystko w poziomie oczywiście. Ja rzucę zresztą, ta linia będzie zaraz odbita. Znaczy może nie zaraz, ale przed przysunięciem, bo deszcz co chwilę pada, więc nie ma sensu nabijać na wcześnie. Nabijemy to sznurem tym traserskim i w związku z tym dosuniemy ładnie tutaj do narożniczka i przykręcimy. I będziemy mieli zamocowany podest tak naprawdę, bo przykręcimy go jakby przez OSB, ale tutaj jest podwalina, tak? Także tutaj jest kawał belki i jest do czego wiercić, więc będziemy tutaj ładować do podwaliny. Oczywiście nie zdążyliśmy, słuchajcie. Nie zdążyliśmy. Nie wiem, czy Iwona w końcu kręciła, czy nie. Przepraszam Was bardzo, ale z tego po prostu film będzie tak rwany. No i dobra, słuchajcie. W trudzie i znoju wykonaliśmy taras. Czekajcie, bo tu przecież trzeba poregulować. O tak. Wykonaliśmy taras, znaczy połowę tarasu tak naprawdę. Myślę, że to jest połowa. Mniej więcej. I to też nie jest taras, tylko jest jeszcze niedokończona konstrukcja tegoż tarasu. Taras się wydaje nam w tej chwili olbrzymi, bo on w tej chwili ma 2,5 metra szerokości. Natomiast docelowo dojdzie na ścianę ocieplina 10 cm tutaj. Tu dojdzie 10 cm ocieplenia na ścianę. Dojdą słupy, na pewno też około 5-6 cm obetnę końcówek tego. Wyrównam go do jakiejś racjonalnej wielkości i obetnę te wszystkie końcówki tutaj równo. One niby są równo, ale to jest takie równo, ale nie do końca. To już chciałbym, żeby to faktycznie było cacy.
W związku z tym dojdą jeszcze dziesiątki albo piętnastki słupy. Więc to się tak wydaje. On docelowo będzie miał ze 2,20 może szerokości. Jak widzicie, jak się chce, to nawet przy tak słabym dniu, przy tak słabym humorze w związku z tym też da się zrobić coś. Jutro będziemy robić drugą połowę. Będziemy szarpać się z drugą połową jutro. Także trzymajcie za nas kciuki, żeby to wszystko wyszło fajnie. I mam nadzieję, że będzie to wyglądało dobrze po skończeniu wszystkiego. Spokoju życzę Wam. Do jutra. Hej.